Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj e, przychodzę do Was z pierwszym w tym roku e, tagiem i będzie to e, New Year Book Tag, który ma zaledwie sześć pytań, więc będzie króciutki. E, a przy okazji nowego roku można powiedzieć, że nowy rok to nowe otwarcie i przy okazji tego, że no jednak przybyło tu kilkadziesiąt nowych osób w krótkim czasie, a i starą swoją publiczność chciałabym o to zapytać, bo chciałabym, żeby materiały na tym kanale były różnorodne, żeby były ciekawe, nie tylko, wiecie, recenzja, recenzja, recenzja. Oczywiście książki to jest większa część mojego życia, więc no, książkami ten kanał będzie stał. Ale chciałabym Was zapytać, czy na przykład interesowałyby Was reading vlogi, bo kilka reading vlogów zdarzyło mi się też na ten kanał wrzucić, ale klikały się kiepskawo, a reading vlogi to są też materiały, które wymagają znacznie więcej pracy niż taka zwykła recenzja, więc przyznam szczerze, że gdyby miały Was nie interesować, gdyby miały się klikać kiepsko, to no, szkoda i Waszego czasu, jeżeli Was to nie interesuje, i mojego czasu. Więc dajcie mi proszę znać w komentarzach, czy reading vlogi to byłyby takie materiały, które by Was z mojej strony interesowały. To jest jedna kwestia. A druga kwestia, chciałabym Was zapytać, czy interesowałyby Was też inne kulturowe polecajki, bo tak jak mówię, książki to nie jest tylko i wyłącznie jedyny obszar moich zainteresowań, więc czasami oczywiście zdarza mi się zrobić materiał książka versus film, ale może od czasu do czasu, czy raz w miesiącu, czy może troszkę rzadziej, mogłabym wrzucić materiał, w którym polecam, czy to seriale, które obejrzałam w danym miesiącu, czy to filmy, czy może gry. Co prawda grywam z rzadka, ale, ale jeżeli trafię na coś dobrego, to też mogłabym się z Wami tym podzielić. Dajcie mi znać, czy takie rodzaje materiałów w ogóle by Was interesowały, no bo to, co ja lubię robić, to, co ja, o czym ja lubię mówić, no niekoniecznie musi się pokrywać, pokrywać z tym, o czym Wy chcielibyście słuchać. No a w końcu robię to oczywiście dla siebie i swojej przyjemności, no ale nie ukrywam, że robię to też dla Was, więc dajcie mi znać, czy, czy to by Was interesowało. Więc pierwsze pytanie. Ile książek planujesz przeczytać?
Ja nie robię jakichś takich górnolotnych planów, nie zakładam sobie tej dolnej granicy. No ile przeczytam, tyle przeczytam. Nikt z nas nie ma pojęcia, jak będzie wyglądał ten rok. Wszyscy byśmy chcieli, żeby był cudowny i wspaniały, ale zakładam, że nie będzie się składał z samych dobrych chwil. No to minimum, minimum, które bym chciała sobie założyć, to jest pięćdziesiąt dwie książki, no bo jednak tą jedną książkę w tygodniu chciałabym przeczytać. stu książek nie udało mi się chyba nigdy, z tego co pamiętam, a przynajmniej od momentu, kiedy robię sobie taką listę, czyli od roku dwa tysiące jedenastego, to chyba stu nie przekroczyłam nigdy. Raz byłam całkiem blisko, bo miałam dziewięćdziesiąt osiem, ale przyznaję bez bicia, że ja dosyć wolno czytam, no mam też mało czasu na czytanie, bo co prawda moja praca jest związana z książkami, ale nie z ich czytaniem czy redagowaniem, tylko z polecaniem im innych, innym osobom i dbaniem o to, żeby były dostępne jako przedmiot do wypożyczenia, nazwijmy to tak. I oczywiście jakoś tam się orientuję w tym, co, co wychodzi i w tym, co te książki zawierają. No ale nie mam etatu polegającego na tym, że płacą mi za to, żebym te książki czytała, tylko żebym się w jakimś sensie nimi opiekowała. O, może tak. Zatem pięćdziesiąt dwie. Gdybym dotarła do osiemdziesięciu, no to będę usatysfakcjonowana. A gdyby jakimś cudem udało mi się wreszcie przekroczyć tę magiczną setkę, no to już uznam, że w ogóle super, ale w to raczej wątpię. Podaj pięć tytułów, których nie udało Ci się przeczytać i musisz nadrobić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Otóż tak, sprawdziłam sobie ostatni T B R, to był ten T B R letni, zanim tam miałam krótką przerwę w nagrywaniu. No i z tamtego T B R-u udało mi się przeczytać wtedy Beach Read, które sobie założyłam, i udało mi się przeczytać Córy Ziemi. A został mi natomiast Robert Małecki Zadra. To jest kryminał, który sobie wylosowałam z mojego słynnego słoiczka. Tak samo Przeciąg w drzwiach, powieść fantastyczna dla młodzieży. Tutaj mam jeszcze Holly Black, Dlaczego król elfów nie znosi baśni. To również powieść raczej chyba taka wczesno, wczesnomłodzieżowa. Do tego pytania zalicza się też Joyland. Co prawda recenzja Joylandu ukazała się na kanale w tym tygodniu, ale była to już książka, którą rzeczywiście założyłam sobie, że przeczytam w dwa tysiące trzynastym, nie udało, w dwa tysiące trzynastym, dwa tysiące dwudziestym trzecim oczywiście. Nie udało mi się, więc jakby tutaj pod to pytanie się kwalifikuje, bo co prawda jest już przeczytana, ale Ale było to dopiero w dwudziestym czwartym. No i zaczęłam w dwudziestym trzecim, ale nigdy nie skończyłam, bo zaczęłam w formie audiobooka i ten audiobook mi się nie bardzo podobał. Nie zarezonowaliśmy ze sobą i był to Mroźny szlak Marcina Mortki, więc to byłoby tych pięć książek. Pytanie numer trzy. Książki jakiego gatunku chciałabyś, czy, książek jakiego gatunku chciałabyś czytać więcej? Chciałabym czytać więcej fantastyki, bo w latach nastoletnich czytałam głównie fantastykę. Potem przerzuciłam się i na powieści obyczajowe, i na kryminał, i trochę na horror, nieco na reportaż. Szukałam, szukałam nowych gatunków, szukałam nowych ścieżek, zresztą też zaczęłam sama pisać, co zaczęło pochłaniać duże ilości czasu. No a fantastyka jest jednak tym gatunkiem, do którego bym chciała bardzo wrócić, czytać tej fantastyki więcej, bo na to, jak bardzo lubię fantastykę, wydaje mi się, że czytam jej po prostu za mało. I, i tak, to jest właśnie ten gatunek. No i drugim takim gatunkiem, którego też chciałabym czytać więcej, jest, znaczy trudno to nazwać gatunkiem. Chciałabym czytać więcej klasyki, znać więcej klasycznych powieści, bo owszem, no, czytaliśmy je na studiach, ale o rety, to były naprawdę klasyki takiego, wiecie, ciężkiego kalibru. A jest masę książek klasycznych, które są przyjemne w lekturze i są po prostu dobrymi opowieściami. I takie książki rzeczywiście chciałabym poznawać, chciałabym czytać i chciałabym ich znać więcej. Trzy tytuły, które nie są związane z Twoimi czytelniczymi planami. No pewnie będą to tytuły z mojego słoiczka, bo tych książek nieprzeczytanych na półkach rzeczywiście swoich własnych mam zdecydowanie za dużo i chciałabym te książki wyczytywać. Są to na przykład kolejne tomy Zbrodni niezbyt eleganckiej, są to kolejne tomy Enoli Holmes. Od jakiegoś czasu planuję Muminki, których ciągle nie przeczytałam. Także no, jest to taki na przykład reportaż o Japonii, który też już odkładam od jakiegoś czasu. Tak, jest, jest tych książek trochę. Najprawdopodobniej tutaj no, zdecyduje los, bo po prostu sięgnę po słoiczek, zobaczę, co mi tam, co mi tam wypadnie i to będę czytać. Ale no, tak jak mówię, konkretnych tytułów, konkretnych tytułów podać nie mogę, bo nie planuję. Los wskaże, słoiczek jest pełny, także coś tutaj na pewno fajnego uda mi się wylosować. Podaj książkę, którą masz od zawsze, ale jeszcze jej nie przeczytałaś.
E, od zawsze, e, jak od zawsze, no bo nie mam takich książek, wiecie, z okresu dzieciństwa, które dostałam i których nie przeczytałam, e, ale mam książkę, którą dostałam na urodziny od koleżanek na studiach i do dzisiaj jej nie przeczytałam. Pozwólcie, że spuścimy zasłonę milczenia na to, ile lat od tego momentu minęło, bo poczuję się staro. W każdym razie był to drugi tom cyklu Raz na zawsze król White'a i to jest książka, której rzeczywiście nie przeczytałam, ale kiedyś na pewno to zrobię, no bo to jest właśnie jeden z tych klasyków, które chciałabym znać, a jeszcze nie znam. I jedno słowo, postanowienie noworoczne. To znaczy ja nie robię postanowień noworocznych. Zakładam, że, że trzymać się po prostu, nagrywać, robić swoje, trzymać się i, i niezależnie od tego, co tam się będzie działo, czy dobrze, czy źle, no to spotykać się tutaj z Wami w tym moim małym kawałku świata, być może coś tam kiedyś znowu napisać, czytać, oglądać i starać się mimo wszystko tym cieszyć. Najbardziej by mnie chyba interesowało, jaka jest Wasza taka książka Wyrzut sumienia, którą macie już od dawna, dawna i której jeszcze nie przeczytaliście. I czy w sumie już wiecie, że jej nie przeczytacie i tylko tak trzymacie ją z sentymentu, czy nadal y, mydlicie sobie sami oczy, że tak, przeczytamy ją jeszcze. Albo nie mydlicie oczu, tylko święcie w, nie, święcie w to wierzycie, jak ja w tego, ten cykl był sobie raz na zawsze król. Dajcie znać, przeczytanie jakich książek przeszło z dwa tysiące dwudziestego trzeciego na dwudziesty czwarty. Będę bardzo ciekawa. A póki co dziękuję Wam za obecność, serdecznie się żegnam i do następnego razu. Cześć!